Dzisiaj podpisujemy umowę z wykonawcą, z firmą Mostopol na opracowanie dość długiego odcinka przebudowy drogi 416. I tak jak dotychczas realizowaliśmy wymiany nawierzchni tutaj począwszy od Krapkowic, tam gdzie rozpoczyna się przebieg drogi 416 od miejscowości Żywocice, stopniowo to, co udało nam się teraz już na wiosnę zakończyć, czyli położyć ostatnią warstwę ścieralną na odcinku Kórnica-Ściborowice. Teraz zmieniamy taktykę i idziemy od południa, od Głubczyc. Jest to ważne, ponieważ ta droga jest istotną drogą wojewódzką łączącą Głubczyce, ważny powiat, nie mający połączenia jeszcze dzisiaj koleją z Opolem, więc to drogowe połączenie jest tak istotne. Chcemy w całości przebudować 6 km, począwszy tu od wylotu obwodnicy Głubczyc, przez miejscowość Głubczyce Sady, aż do miejscowości Kietlice. To jest niemal 6,5 km drogi wojewódzkiej o parametrach, które no dzisiaj nie przystają do tych naszych standardów. Chcemy poszerzyć do 7 metrów, zrobić porządne pobocza. No i zgodnie z dzisiejszymi trendami i z tym, co pan marszałek Andrzej Buła realizuje w ramach projektu Opolskie na rowery, również będziemy projektować ścieżkę pieszo-rowerową. To jest spory odcinek, dokumentacja kosztuje tutaj około 1 000 000 złotych. Są dwa obiekty mostowe po drodze do zaprojektowania, więc tutaj przy takich dokumentacjach ten minimum dwuletni okres, a nawet 2,5 roku jest konieczny.
Sama dokumentacja około miliona, a sama budowa?
No na to pytanie odpowiedź dadzą nam właśnie projektanci, na co liczymy, bo teren jest taki też górzysty. Wiemy, że tam też będą kwestie odwodnieniowe dość istotne przy tym projekcie, także no, przy dzisiejszych cenach trudno to będzie określić. Nasza średnia ostatnia dla dróg wojewódzkich to jest około 7 miliona złotych za kilometr przebudowy drogi. Także tutaj 7 razy 6. No może, no myślę, że w tych warunkach to minimum trzeba tak liczyć, że to mówimy o takiej inwestycji około 40-milionowej. Ale nie wiadomo, kiedy wystartuje. Tak jak mówię, są dwa obiekty, także to może być nawet bliżej 50 milionów złotych. Ale to przy końcowej fazie przy końcowej fazie projektowania będziemy znali również kosztorys.